Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu kierownictwa, policjantek, policjantów i pracowników cywilnych Gliwickiego Garnizonu Policji. Witam Państwa na uroczystej zbiórce zorganizowanej z okazji Święta Policji w Komendzie Miejskiej Policji w Gliwicach. Dziękuję bardzo, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i zechcieliście uświetnić swoją obecnością naszą uroczystość. Szanowni Państwo, przebieg dzisiejszej uroczystości ma być troszkę inny, troszkę bardziej radosny. No niestety z powodów, o których przed chwilą mówił ksiądz kapelan, bardzo dotknęła nas śmierć Krzysztofa. Szereg lat pracował razem z nami, był naszym przyjacielem. W związku z tym zrezygnowaliśmy z części artystycznej z wyświetlenia przygotowanego filmu i koncertu orkiestry policyjnej. Szanowni Państwo, dbając o reżim czasowy, bardzo bym prosił, żeby nagrodzić wszystkich, przywitać wszystkich naszych szacownych gości oklaskami po zakończeniu powitania. Szanowni Państwo, w sposób szczególny chciałem powitać naszego szefa. Witam pierwszego zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji w Katowicach, pana inspektora Romana Rabsztyna. Serdecznie, po zakończeniu, bardzo proszę, będzie szybciej. Serdecznie witam prezydenta miasta Gliwice, pana Zygmunta Frankiewicza. Witam bardzo serdecznie starostę gliwickiego, pana Waldemara Dąbka. No, w zastępstwie. Witam serdecznie. Jest mi niezmiernie miło przywitać prezydenta miasta Piekary Śląskie, panią Sławę Umińską-Duraj. Serdecznie witam byłego komendanta Wojewódzkiego Policji w Katowicach, pana nadinspektora w stanie spoczynku Dariusza Biela. Serdecznie witam prezydentów, burmistrzów i wójtów miast i gmin powiatu gliwickiego. Witam burmistrza miasta Pyskowice, pana Adama Wójcika. Witam burmistrza miasta i gminy Sośnicowice, pana Leszka Kołodzieja.
Witam zastępcę burmistrza miasta Toszek, pana Piotra Kunce. Witam wójta gminy Gierałtowice, pana Leszka Żogałę. Witam wójta gminy Pilchowice, pana Macieja Gugulę. Witam wójta gminy Wielowieś, pana Gintera Skowronka. Witam wójta gminy Rudziniec, pana Krzysztofa Obrzuta. I serdecznie witam zastępcę prezydenta miasta Knurowa, sekretarza miasta pana Piotra Dudło. W imieniu pani prezydent miasta Zabrze jest z nami naczelnik zarządzania kryzysowego pan Artur Nowakowski. Witam serdecznie. Bardzo serdecznie witam przewodniczącego zarządu głównego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów, kolegę Rafała Jankowskiego. Wraz z wiceprzewodniczącym zarządu województwa NSZZ Województwa Śląskiego, kolegą Jackiem Bryłą. Towarzyszy im przewodniczący zarządu terenowego NSZZ w Gliwicach, pan aspirant sztabowy w stanie spoczynku Andrzej Giler. Serdecznie witam przedstawicieli Gliwickiej Prokuratury, prokuratora rejonowego Gliwice Wschód, panią Joannę Kosińską, prokuratora rejonowego Gliwice Zachód, pana Pawła Sikorę. Oczywiście serdecznie witam dbającego o naszą sferę duchową, kapelana księdza Joachima Gondro. I pozwólcie Państwo, że w tym miejscu szczególnie serdecznie przywitam byłych komendantów miejskich w Gliwicach, którzy już są na emeryturze. Witam pana inspektora w stanie spoczynku Teofila Marcinkowskiego. Witam pana inspektora w stanie spoczynku Krzysztofa Sowulę. Witam pana podinspektora w stanie spoczynku Marka Bajcera. No bez brody trudno poznać, panie komendancie. Witamy serdecznie. I serdecznie witam do niedawna zastępcę komendanta miejskiego Policji w Gliwicach, który obecnie służbę pełni w bratniej nam Służbie Ochrony Państwa, pana młodszego inspektora Andrzeja Hałabudę. Witam pana komendanta. Serdecznie witam panów komendantów miejskich i powiatowych, przepraszam, miejskich zaprzyjaźnionych nam komend. Komendanta Miejskiego Policji w Bytomiu, pana inspektora Andrzeja Brzozowskiego i komendanta Miejskiego Policji w Piekarach Śląskich, pana nadkomisarza Roberta Klimka.
Bardzo serdecznie witam panów komendantów zaprzyjaźnionych służb mundurowych. Witam serdecznie dowódcę garnizonu Gliwice, pana pułkownika Maksymiliana Kajdana. Witam dowódcę 34. Śląskiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej w Bytomiu, pana pułkownika Grzegorza Gdurę. Serdecznie witam dowódcę 6. Batalionu Powietrzno-Desantowego, pana pułkownika Kamila Sworackiego. Serdecznie witam dowódcę Batalionu Lekkiej Piechoty 13. Śląskiej Brygady Obrony Terytorialnej, pana podpułkownika Sławomira Kożucha. Z jednostki wojskowej Agat serdecznie witam pana podpułkownika Mariusza Miszczaka. Witam pana dyrektora Aresztu Śledczego w Gliwicach, pana podpułkownika Dariusza Wajszczyka. Witam komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Gliwicach, pana starszego brygadiera Romana Klechę. Serdecznie witam komendanta Wojskowej Komisji Uzupełnień w Gliwicach, pana majora Tadeusza Kuśmierczyka. Witam dyrektora Centrum Ratownictwa w Gliwicach, pana brygadiera Tomasza Wójcika. Witam komendanta Straży Ochrony Kolei w Gliwicach, pana Andrzeja Fedorowicza. Witam komendanta Straży Miejskiej w Gliwicach, pana Janusza Bismora. Witam komendanta Straży Miejskiej w Pyskowicach, pana Roberta Rutkowskiego. I witam serdecznie zastępcę komendanta Straży Miejskiej w Knurowie, pana Andrzeja Dobrowolskiego. I z zaprzyjaźnionych służb mundurowych z miast ościennych serdecznie witam pana komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu, starszego brygadiera Kamila Kwoska. Witam komendanta Straży Miejskiej w Zabrzu, pana Zbigniewa Juskowiaka. I komendanta Straży Miejskiej w Piekarach Śląskich, pana Krzysztofa Piekarza. Serdecznie witam współgospodarza tego pięknego, nowoczesnego obiektu, dzięki któremu możemy dzisiaj tutaj odbywać nasze święto, pana Pawła Chomentowskiego. Bardzo serdecznie witam integrującego nasze środowisko służb mundurowych, pana prezesa Jacka Krzyżanowskiego. I serdecznie witam prezesa Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej, pana Wiktora Pawlika. Witam przedstawicieli gliwickich związków zawodowych, pracowników cywilnych, panią Marzenę Ziemian i pana Marka Jonaka. Serdecznie witam naszych emerytów policyjnych, na czele z przewodniczącym Koła Emerytów i Rencistów w Gliwicach, panem podinspektorem w stanie spoczynku Henrykiem Mikoszem.
Witam kadrę kierowniczą, policjantki, policjantów i pracowników cywilnych Gliwickiego Garnizonu Policji. Szczególnie serdecznie witam rodziny policjantów i pracowników cywilnych. Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiejsze święto to dla nas, policjantów, jest... Aha, przepraszam, zapomniałem. Oczywiście proszę o gromkie brawa dla wszystkich naszych gości. Dziękuję bardzo, panie prezydencie, dziękuję za przypomnienie. Szanowni Państwo, to nasze dzisiejsze święto jest dla nas policjantów szczególnym powodem do dumy, dlatego że przyszło nam służyć społeczeństwu. Tak jak wspominał lektor w trakcie naszego gromadzenia się, 100 lat temu została powołana do życia Policja Państwowa. 24 lipca 1919 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej powołał Policję Państwową jako organ strzegący bezpieczeństwa publicznego. Ponownie tą nazwę Policja, nasza formacja przyjęła w roku 1990, a 5 lat później, w roku 1995, Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił dzień 24 lipca oficjalnym świętem Policji. Szanowni Państwo, poczuwamy się do tego, że jesteśmy kontynuatorami tej idei przedwojennej Policji Państwowej. Chodzi tutaj o godność munduru, honor, dobre imię służby. Ale tak naprawdę to, na czym szczególnie nam jako policji zależy, to służba społeczeństwu. I szanowni Państwo, tutaj jesteśmy tym ideałom wierni. Czy udało nam się spełnić to zadanie? Myślę, że najlepszą odpowiedzią na to pytanie jest badanie opinii społecznej. W ostatnich marcowych badaniach CBOS-u policja jest oceniana najwyżej spośród wszystkich instytucji publicznych. Odnotowaliśmy też rekordowe wyniki, jeżeli chodzi o poczucie bezpieczeństwa Polaków w Polsce, jako w kraju, jak i w pobliżu miejsca zamieszkania. I to zaufanie społeczne i to poczucie bezpieczeństwa naszych obywateli tak naprawdę to jest największy powód do dzisiejszego świętowania. Szanowni Państwo, Święto Policji to również okazja do podziękowań. I tutaj w imieniu swoim i policjantów garnizonu gliwickiego chciałbym szczególnie serdeczne podziękowania złożyć na ręce samorządów.
Panie prezydencie, prosiłbym o przekazanie panu staroście, panowie prezydenci, burmistrzowie i wójtowie, serdecznie dziękuję za wsparcie. Nie mówię tylko o wsparciu finansowym, chociaż je oczywiście też bardzo doceniamy. Dziękuję za takie codzienne, merytoryczne wsparcie naszych działań, za to, że z każdym problemem możemy się do Państwa zwrócić i możemy na ten temat rozmawiać. Nie czujemy się osamotnieni w walce z przestępczością. Serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję szefom prokuratur. Pani prokurator, panie prokuratorze, dziękuję za to codzienne, merytoryczne wsparcie. Bez waszej pomocy nie dalibyśmy rady. Serdecznie dziękuję. <clears throat> Przepraszam, serdecznie dziękuję. Dziękuję komendantom i szefom bratnich służb mundurowych i moim kolegom z zaprzyjaźnionych jednostek policji. No bez was nasza praca byłaby o wiele cięższa, a na pewno mniej przyjemna. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Bardzo cenię sobie współpracę ze związkami zawodowymi. Tutaj, szanowni panowie związkowcy, ja myślę, że tak naprawdę chodzi nam o to samo. I stronie służbowej, i wam jako związkowcom chodzi nam o dobro policjantów, chociaż niekiedy innymi drogami do tego dochodzimy. Ale bardzo dziękuję za tą platformę porozumienia, to, że się dogadujemy. Dziękuję serdecznie. Szczególne podziękowania, szanowni państwo, kieruję do policyjnych emerytów. Wyrazy tak naprawdę uznania i szacunku nie tylko, szanowni państwo, za waszą służbę na rzecz społeczeństwa, ale za to też, że swoją wiedzę przekazywaliście rzeszom policjantów. To, że mogliśmy czerpać z waszego doświadczenia. Bardzo dziękuję. Dziękuję naszym pracownikom cywilnym. Szanowni Państwo, bez waszej pracy, mrówczej, trudnej pracy, policja by nie mogła funkcjonować. Ja sobie doskonale zdaję sprawę, że wasza praca jest często niedoceniana, a na pewno zbyt słabo wynagradzana. Bardzo wam dziękuję. I w końcu szczególne podziękowania kieruję do was, koleżanki i koledzy policjanci. Dziękuję za trudną, ciężką, codzienną, wytrwałą służbę. Dziękuję za to, że mieszkańcy Gliwic i mieszkańcy powiatu gliwickiego mogą czuć się bezpiecznie. To jest wasza, szanowni państwo, zasługa. Serdecznie dziękuję. I na końcu szczególne podziękowania dla rodzin naszych policjantów, dla rodzin nas wszystkich. Szanowni Państwo, dziękuję za zrozumienie i wsparcie, za to, że rozumiecie to, że po raz kolejny służba była ważniejsza od planów rodzinnych. Po raz kolejny mąż, syn, brat, córka, żona nie ma w kalendarzu dni wolnych, nie ma świąt, nie ma sobót i niedziel. Serdecznie za to wsparcie, za to, że możemy na waszą pomoc w każdej chwili liczyć. Bardzo, bardzo dziękuję. Serdecznie gratuluję wyróżnionym i nominowanym.